Wszystkim dzień dobry, witajcie w 36. części Blasphemous 2. Dzisiaj idziemy w prawo. Prawo, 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 tam gdzie myślałem, że jest boss. W sumie do tej pory nie wiem na 100%, czy tam jest boss, czy nie, ale mam nadzieję, że nie. Dobra. I mamy w końcu więcej żyć, mamy 4 flaszeczki i to stuningowane ładnie. Więc panie, będziemy wymiatać. Au! Chyba że się spalimy żywcem. O, o! Egzekucja! A to jeszcze w prawo, dobra. Tutaj za cholerę nie pamiętam, co było. Aha, tam jest skrót na dół. Do Shrine. Tak, czekaj, a co było tam? Korci mnie, żeby iść zobaczyć. Bo mam sobie... Dobra, idziemy. Obiecuję, że raz, dwa. Czy nie? Dobra, nie idziemy. Chociaż tędy. Ja muszę po prostu, jesteś silniejszy ode mnie, nie? Jak widzę coś nieodkrytego na mapie, po prostu muszę tam poleść. Potem będzie mi to ściało w O, hello. A widzicie. Ja. Au. No i stąd będziemy mógł... Tak jest, doskoczyć. Kurde, opłacało się. A co tu jest? Demented One. Demented One. Co to robi? Figurka jakaś? Teraz gdzie on jest? Gdzie ty kurde jesteś? A jest. Nie wiem, czy to jest Blood Pact. No ale dobra. Zaspokoiłem swoją ciekawość, możemy iść. Hop, hop, hop. Czy może do tego shrine'u? Nie wiem, którędy jest bliżej. Tędy. Co jest tam? Aha. Dobra, Marcin, nie kombinuj. Idziemy w prawo. No, ale opłacało się na chwilę zboczyć z kursu. Mamy nową figurkę. Co to jest ten krwawy pakt? Blood Pact. Nie wiem, czy to jest związane z jakąś bronią? Dobrze w ogóle idę? A ciula, dobrze. Nie idę dobrze. Prawo.
Hop. Ciekawe, czy to będzie boss, czy nie. Bo śmierdzi bossem w cholerę. Albo jakimś subbossem. Szok. Kuźwa nie było. Chyba że będzie teraz. Jest za cicho. O, shrine. Tego się nie spodziewałem. Ale witam cię serdecznie. Co to jest to przejście? Tam było... A, tam były drzwi zamknięte, tu aniołek, tam nie możemy dojść, bo te ogniki dziwne. O, jeszcze szmat drogi do tego bossa, joj. Dobra, ale mamy shrine, więc jest git. Gdzie to mnie poniesie? Na dół. O. Poniesie, powiezie. Tu nie mogę dojść. Jak tam w ogóle się dochodzi? Gdzie ja jestem? Tu jestem! A po cholera tu wróciłem. To mam teraz zagwozdkę, bo nie mam pojęcia, po co tak w ogóle wróciłem. Tam nie mogłem iść, tutaj coś też nie. Ty, po cholera ty wróciłem. Tam za ciula nie doskoczę. Czy doskoczę? Nie. A, nie. Nie, nie, to nie ma sensu próbować. Ty, no to po co to ja wróciłem? Fuck. No kuźwa zginę w ogóle, nie? No pocałujcie wy się wszyscy w dupę. Tam byłem. Pierdziele. Ty nie rozumiem, po co to się w ogóle wróciłem. Coś mnie omija, nie? No bo tam za ciula się nie doskoczę, to bez jaj.
Fuck, myślałem, że zdążę. Dobra, ostatnia próba i pierdzielę to. Nie, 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 nie. Gdzie jest najbliższy shrine? Ty, no po co to się wróciłem? Co było tu? <sighs> Fuck. Dobra. Teleportujemy się do miasta w takim razie. Kurde, no. Nie mam pojęcia, po co się tam wróciłem, nie? A, co chciałem sprawdzić? Co jest tutaj na górze? O! I od razu sorry z góry za błądzenie bez celu. Ale kurde, no po cholerę. Chyba że tu coś przegapiłem? Oj, zaczyna się. No już myślałem, że jesteśmy na dobrej drodze. Czemu znowu nie ma muzyki? Co było tu, bo nie pamiętam nawet. Nie wiem, czy tu byłem, bo odblokowałem skrót, ale... Tam na górze to chyba nie byłem. O, tu jest dzieciątko jeszcze. Kuźwa, tu z większej odległości nie może rzucać tymi kamieniami? A pocałuj ty się w dupę. Spadaj. Nie wiem, to są te durne ogniki. Nie no. Tam nie dojdę, tam nie dojdę. Co tam było? Myślałem, że to coś przez chwilę widziałem. A, <clears throat> dzieciątko.
Dobra, tutaj zaznaczamy, że jest dzieciątko. Ty, no ale teraz nie wiem gdzie iść. Za ciula nie wiem gdzie iść. A co było tu? No dobra. Będziemy błądzić pomiędzy tymi shrine'ami. Kurde no. Coś ominąłem. Tylko kurde co? Co ja chciałem sprawdzić? Tu, ale tu nic nie ma chyba. A nie, przecież to jest miasto, durny jestem. Przecież tu na pewno nic nie ma. O. Tu jest winda tylko. Czekaj. Ja z tej windy chyba nie korzystałem. Przynajmniej nie przypominam sobie. A nie, korzystałem chyba. Fuck. Cholera, no. Oj. Ale lipa. Nie wiem, gdzie iść. Nie mam kurna pojęcia. Co było tam? Prosto na górę. Dobra, będziemy łazić, kurczę, aż znajdziemy. Przecież ja nienawidzę takiego czegoś. Błądzenia bez celu. Ach, szlak. Dobra, chociaż sobie trochę nabijemy tego. No. Pieniążków. Tam dalej nie doskoczę, tak? Pierdziele, nie. To będę miał kiedyś potrójny skok, czy co? Gdzie jeszcze mogę iść coś sprawdzić? Tutaj może coś. Albo tu?
Fuck, jak ja nie lubię czegoś takiego. Muszę iść tu. Nie no, nie mam bata, tutaj musi coś być do zebrania. Dobra. Wracamy się do shrine'u. Znowu. Ojoj. Bo jeżeli tam już nie będzie, to już naprawdę nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. Tutaj do góry chyba. Wow! Ty, tego wcześniej nie było, tej wieży. Tak, przecież ona w filmiku była tym śmiesznym. Znaczy śmiesznym. Nie wiem, dlaczego mi się wydaje, że będziemy szli teraz w dobrą stronę, do góry tutaj. Ale tylko mi się wydaje, więc spokojnie. Nie cieszmy się za wcześnie. Co jest? Au. Co jest tu? Aha. O! Zjaj, naprawdę? Jest. Leviathan of the Brightest Blade, ble, ble, ble. Co? Zarobiście w ogóle przeczytałem. Nowy czar. Co to robi? Zaraz sprawdzimy. Dobra, to możemy odznaczyć. Boże, cały odcinek na tym. A, to jest takie coś. No nie wiem, czy to jest dobre. Ma użyć trochę zabiera. Na górę. Nie wiem, po co poszedłem do góry. Prawo. Nie pamiętam, czy prawo, czy do góry iść. <coughs> Sorry. To kopnęłeś mnie. Au. Dobra, co jest tutaj?
Uff. Nie wiem, czy ja dobrze idę, czy nie. Nie, to jest... Fuck. Tutaj też nie przejdę. Cholera, no. No właśnie. No i dupa. Nie wiem, gdzie iść. Tam na górze już nic nie ma. Tam nie przejdę. Fuck. Dobra, pójdziemy jeszcze tu. Po co? Nie wiem. Nie, tutaj też chyba nic nie było z tego, co pamiętam. Ale kibel, no. Nie, co to? No i dupa. Szlak. Co jest tu? Ekstra. Czemu się kuźwa zabił? A, to jest to, dziadostwo. Cholera, no. Dobra, pójdziemy się jeszcze przejść w jedno miejsce. Spadaj. Też spadaj. Tutaj chciałem do góry zobaczyć, co jest.
Co było tu? O! O, most, most, most! Nie wierzę.
Cast your eyes upon our shop window.
Co, 17,5 tysiąca, co to jest? A dupa bierzemy.
We have great.
Matko Boska, znalazłem. Tam, gdzie muszę iść. No. W jedynce też były obrazy walczące. Au. Kurde, to życie zabiera. Wow. Nie. Jest shine. Nie wierzę. Znalazłem drogę. Kurde, nie wierzę. Ale błądziliśmy w cholerę. Ach, dobra, tutaj kończymy część 36. Sorry za to moje błądzenie bez końca, no ale no co. Znaleźliśmy w końcu drogę. Dziękuję za oglądanie części 36. W 37 lecimy do góry. Albo raczej w prawo. No, dziękuję jeszcze raz i na razie.